Hej, witam was serdecznie w czwartym odcinku twitterowej opowieści Dear David. Jeśli trafiliście na nią pierwszy raz, to polecam wam obejrzeć części poprzednie, bo bez tego nie będziecie za bardzo wiedzieli, o co chodzi. Linki do nich znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu na samej górze. Ostatni odcinek skończyliśmy w momencie, kiedy autor zamówił długą pałkę teleskopową w nadziei, że pomoże mu ona sprawdzić tajemniczy właz, który zdawał się prowadzić do ukrytej części budynku, której nie można było znaleźć na żadnym jego planie. Dużo się działo w tym ostatnim tygodniu, ale wyjechałem na święto Dziękczynienia i dopiero teraz mam czas wam wszystko opisać. Odgłosy znad sufitu wcale się nie uspokoiły, ale pałka, którą zamówiłem, nie zdążyła dotrzeć przed moim wyjazdem, więc dostałem ją dopiero w piątek wieczorem. Zaplanowałem wznowienie śledztwa na rano i poszedłem do łóżka. Ledwo udało mi się zasnąć, a już obudził mnie niesamowicie głośny huk dobiegający z góry. To brzmiało tak, jakby ktoś zrzucił na podłogę kulę do kręgli. Usiadłem szybko na łóżku i momentalnie poczułem się dziwnie. Dookoła mnie mogłem wyczuć dziwną energię. Nie umiem nawet tego wyjaśnić. Jakoś minutę później usłyszałem kolejne uderzenie. Przez chwilę myślałem nawet o chwyceniu za buty i o ucieczce, ale to by oznaczało, że muszę przejść pod tym dziwnym włazem na górę, a to brzmiało jak zły pomysł. Tak więc zamiast tego nasłuchiwałem i czekałem. W sumie sam nie wiem do końca na co. Kolejne uderzenie. I kolejne. Prawdopodobnie jakieś piętnaście z rzędu, a po nich długa cisza. Później usłyszałem cichszy, skrzypliwy dźwięk dochodzący z korytarza. Mój mózg zarejestrował go wtedy jako kroki, ale tak naprawdę to mogło być cokolwiek. Czekałem dalej, ale po tym nie było już więcej odgłosów. Wciąż spięty i zdenerwowany położyłem się i musiałem w końcu dać radę zasnąć, bo chwilę później znów się obudziłem. Był już ranek i wszystko wyglądało na normalne. Ubrałem się i tak jak każdej soboty poszedłem kupić bajgla. Kiedy schodziłem ze schodów, coś chrobotnęło pod moim butem. Spojrzałem w dół i zauważyłem małą kupkę gruzu leżącą na schodach, dokładnie pod włazem. Wyglądało jak ziemia, ale nie byłem pewny. To mógł być też jakiś stary gips czy klej lub nawet coś całkiem innego. Spojrzałem na właz i zauważyłem, że coś zatrzasnęło się w jednym z jego rogów, delikatnie wystając na zewnątrz. Ciężko to zobaczyć, bo jest wysoko, ale zrobiłem zdjęcie. W tamtym momencie bajgle były ostatnią rzeczą, o której myślałem. Szybko wróciłem na górę i złapałem zapałkę. Ustawiłem telefon na szafie na górze schodów i zacząłem nagrywać. Po prostu chciałem się upewnić, że jeśli zza włazu wypełzną demony, to chociaż będę miał to na filmie. A oto nagranie.
Odskakując na bok, prawie spadłem ze schodów. W pierwszej sekundzie myślałem, że to martwa wiewiórka i to szczerze mówiąc wyjaśniałoby wiele. To coś uderzyło o stopnie i spadło jeszcze niżej na pierwsze piętro. Wróciłem na górę po telefon i schowałem pałkę i wróciłem na dół dokładnie sprawdzić obiekt, który spadł zza włazu. Na początku nie byłem za bardzo pewny, co to jest. Było spłowiałe i wyblakłe. Podniosłem to i wtedy zrozumiałem, co to jest. To był mały skórzany but. Pobiegłem na górę i od razu wysłałem wiadomość do właściciela mieszkania. Napisałem mu, że myślę, że coś było w tej przestrzeni nad dachem i spytałem, czy mógłby to sprawdzić. Odpisał, że wpadnie później z drabiną. Już kilka godzin później właściciel stał na drabinie, świecąc dokładnie latarką w tajemniczą przestrzeń. Wgapiony w niego po części spodziewałem się, że coś nagle wciągnie go do środka, w ciemność. Ale sprawdził dokładnie latarką każdy kąt i w końcu powiedział: nic tu nie ma. Po chwili dodał jeszcze: a nie, czekaj. Patrzyłem, jak sięga jedną wolną ręką do środka i wyciąga coś małego i okrągłego. Zszedł po drabinie na dół i mi to wręczył. I znowu nie byłem pewny, na co patrzę. Było gładkie, świecące. Na pierwszy rzut oka powiedziałbym, że to jakiś stary cukierek, ale było zimne i stanowczo na to za ciężkie. Dopiero po chwili zrozumiałem, że to jedna z tych szklanych kulek. Była już bardzo zużyta, dlatego miałem problemy z rozpoznaniem jej. Plus jej kształt też był jakiś dziwny, miała takie wypuklenie na jednym z końców. Właściciel wydawał się tym w ogóle nieprzejęty. Powiedział mi tylko, żebym zadzwonił, jeśli usłyszę coś jeszcze. Wróciłem do mieszkania i skierowałem się do biura. Pomyślałem, że może uda mi się do czegoś dojść w związku z tym, jak ta kula w ogóle znalazła się nad moim sufitem. W zasadzie nie miałem się nawet czym posiłkować. W skrócie, wiele się nie dowiedziałem, ale chyba wiem, o co chodzi z tym wypukleniem na kulce. Najwyraźniej jeszcze na początku osiemnastego wieku wyrabiali takie kulki poprzez cięcie ich dużymi metalowymi nożyczkami. A to chyba znaczy, że i ona sama jest bardzo stara, prawda? Tak więc mam teraz starego zgrzybiałego buta i jakąś kulkę leżącą na mojej szafie. Zdaje się, że to już taka nowa normalność.
Przepraszam was za długą przerwę. Niezbyt dobrze się czułem przez te ostatnie kilka tygodni i nawet nie miałem czasu na żadne aktualizacje. W sumie to nawet nie miałem za wiele do napisania. Standardowo nie sypiałem zbyt dobrze i miałem dziwne sny, były bardzo niewyraźne i przez to ciężkie do opisania. Całe dnie jestem senny, a nawet czasami nagle kręci mi się w głowie. Oczywiście zrzuciłem to na wieczne noszenie słuchawek w uszach, ale zrobiłem notatkę, żeby to sprawdzić później. Poza tym ogólnie było raczej spokojnie i cicho. W pewnym sensie zacząłem nawet oszukiwać samego siebie, że znalezienie tych rzeczy z poddasza w jakiś sposób wszystko zakończyło. Oczywiście nie to, żeby to miało jakiś sens. Ale ostatniego tygodnia coś znowu zaczęło się dziać. Późną nocą w środę nagle się obudziłem. Czułem się bardzo dziwnie, tak jakby coś mnie obserwowało. Włączyłem szybko światła, ale byłem sam. I nawet wtedy to uczucie dalej pozostawało, tak jakbym czuł coś złego. Miał wrażenie, że wszystko jest nie tak. To było takie coś jak masz grypę, budzisz się w środku nocy i przez chwilę nawet nie wiesz, gdzie jesteś. Ale było to uczucie, do którego już się przyzwyczaiłem. Zawsze towarzyszyło Davidowi. Wielu z was pisało do mnie, że może on po prostu potrzebuje pomocy, ale jestem pewny, że to nie chodzi o to. Za każdym razem, kiedy się pojawia, odczuwam wyraźną wrogość. I właśnie to samo czułem tamtej nocy. Grozę. Ale przecież byłem sam. Byłem też strasznie zmęczony, więc po prostu poszedłem dalej spać. Ostatnio jestem tak wycieńczony, że nawet ledwo mogę funkcjonować. Następnej nocy działo się to samo. Nagle się obudziłem i czułem, jakbym właśnie przed momentem coś ominął. Dokładnie jakby przed chwilą zgasła świeczka, ale ja dalej mogłem ją wyczuć. Myślałem nad użyciem tej kamery, której używałem do kotów w salonie, ale okazało się, że kabel jest zbyt krótki, aby umieścić kamerę w miejscu, z którego obejmie cały pokój. Tak więc improwizowałem. Ściągnąłem na telefon aplikację, która robi zdjęcie równo co sześćdziesiąt sekund i ustawiłem go na górze mojej biblioteczki, a później poszedłem spać. Dokładnie tak jak wcześniej obudziłem się po paru godzinach, odczuwając ten sam niepokój. Włączyłem światło i szybko zdjąłem telefon z szafki. Było tam z dobre trzysta pięćdziesiąt zdjęć do przejrzenia. Na większości z nich byłem po prostu ja, śpiący w pustym pokoju. Jest trochę ciemno, ale można zobaczyć, że śpię. Zostawiłem kilka nocnych światełek na wypadek, gdyby coś jednak się pojawiło, ale pierwsze sto zdjęć to tylko ja śpiący w pustym pokoju. Ale nagle pojawił się on. Stał na krześle zaraz obok łóżka, gapiąc się na mnie.
Na następnym zdjęciu z minuty później wygląda tak, jakby patrzył się prosto w sufit. I tylko patrzył. Później wygląda tak, jakby zemdlał na krześle. Tuzin kolejnych zdjęć jest takich samych, jest kompletnie bez życia. Od razu pomyślałem, że jest martwy, co oczywiście nie ma kompletnie żadnego sensu. Spojrzałem na krzesło, połowicznie spodziewając się, że go tam zobaczę, ale było puste. Znowu na następnym zdjęciu już go nie było. Pokój był znów kompletnie pusty, tak samo jak na kilku kolejnych zdjęciach. Pomyślałem, że może to tylko tyle, ale dla pewności przeglądałem dalej. Jakieś kolejnych piętnaście zdjęć później wrócił. Tym razem stał koło mojego łóżka. To było zupełnie tak, jak wtedy, kiedy widziałem go po raz ostatni. I to wtedy moje serce zabiło mocniej. Aż nie chciałem sprawdzać reszty zdjęć, ale wiedziałem, że muszę. Przesunąłem do następnego zdjęcia, a moje serce zapadło się do żołądka. Siedział na łóżku, centymetr ode mnie i patrzył się, jak śpię. Następny było jeszcze gorsze. Na następnym gapi się prosto w kamerę. Po tym znowu nic. Zniknął i reszta zdjęć to znowu tylko ja śpiący w pustym pokoju. To jest aż do ostatniego. A oto i one, ostatnie zdjęcie. Brak mi słów. Zdeformowane ucho, łykowate włosy. Nie wiedziałem nawet, co mam o tym myśleć. Rozejrzałem się dokładnie po pokoju, ale nic nie znalazłem. I szczerze mówiąc, czułem się tak wykończony, że nawet nie wiedziałem, jak mam to wszystko przyjąć. Nawet teraz, wszystko czego chcę, to po prostu iść spać. Hej wszystkim! Nie będzie mnie przez następny tydzień. Jadę odwiedzić rodzinę w Montanie na święta. Będzie super uciec od tego wszystkiego chociaż na chwilę. Dziękuję wszystkim za miłe słowa. Do przeczytania, jak wrócę. Tak więc przez ostatnie parę tygodni byłem z dala od miasta. Pojechałem do domu, do Montany na święta i prawie od razu zacząłem się czuć lepiej. Byłem mniej zmęczony, to jest do teraz. Naprawdę wcześniej nawet nie pomyślałem o tym, żeby się przeprowadzić. David prawdopodobnie by po prostu za mną podążył. Ale kiedy pojechałem do Montany, wszystko zaczęło się polepszać. Może David wcale nie może podążyć za mną, może był uwiązany do tego właśnie budynku, a nie do mnie. Przebywanie w domu rodzinnym było bezpieczne, a nawet dałem radę się zrelaksować. Po powrocie do Nowego Jorku chciałem nawet zacząć przeglądać listy dostępnych mieszkań. Ostatnie, czego chciałem, to przeprowadzać się w środku zimy, ale po tym, co działo się przez kilka ostatnich miesięcy, może być warto. Czułem, że może to być moja droga ucieczki.
Ale zaledwie po kilku dniach znowu zacząłem czuć się dziwnie. Jednej nocy poszedłem do łazienki i kiedy tak stałem w ciemności, nie mogłem pozbyć się myśli, że przez okno jestem w stanie zobaczyć, że coś się tam rusza. Okno łazienki wychodzi na tylne podwórko, a jest ono kompletnie czarne. Ledwo mogłem dojrzeć cokolwiek, ale to w sumie Montana i dookoła jest pełno zwierząt. No i właśnie, rano w śniegu znalazłem ślady zwierzęcia. Nie wiem, co to było konkretnie, może jeleń? Kolejnej nocy to samo. Wstałem w środku nocy i wydawało mi się, że widziałem jakiś ruch w ciemności na zewnątrz. Tym razem stanąłem przy oknie i wgapiłem się w mrok, czekając, aż moje oczy się przyzwyczają. Przez długi czas wpatrywałem się w śnieżną ciemność, ale nie widziałem żadnego ruchu. Wtedy, kiedy już miałem się odwrócić, zobaczyłem, jak coś czmycha w prawą stronę i znika z widoku. I znowu było za ciemno, żeby dojrzeć, jakie to było zwierzę. To mogło być cokolwiek. Może kojot. Kiedy z rana wychodziłem spod prysznica, spojrzałem przez okno i zauważyłem świeże ślady za garażem. Z łazienki nie byłem w stanie powiedzieć nic więcej, więc ubrałem się, narzuciłem płaszcz i wyszedłem na zewnątrz. To nie były ślady zwierzyny. To były odciski butów. Bardzo małych butów. Poszedłem ich tropem przez podwórko, ale wkrótce zniknęły przy jednym z rowów. Stałem tak we śniegu, nie wiedząc, co mam robić, bo co mogłem zrobić? Miałem zadzwonić na policję i powiedzieć im, że znalazłem ślady małych stóp? Kilka ostatnich nocy byłem zbyt przerażony, żeby opuścić pokój. Jeśli na zewnątrz w śniegu czaił się David, to oznaczało, że może pójść ze mną wszędzie. Znajdzie mnie i nieważne, dokąd pójdę. Straciłem wszelką nadzieję. Do Nowego Jorku przyjechałem dzień po świętach. Wracając z powrotem do mojego mieszkania, czułem, że wracam się na sam początek tego wszystkiego. Próbowałem już wszystkiego, co przychodziło mi do głowy. Zadymiłem dom szałwią, zatrudniłem medium. Nic nie działało. A co gorsza, dalej czuję go po nocach. Czuję, jak mnie obserwuje z różnych kątów mojego pokoju. Zawsze się zbliża, a ja nagle budzę się w momencie, kiedy już coś ma się stać. Przez kilka ostatnich nocy używałem tej aplikacji do robienia zdjęć co parę minut, ale nic się nie pojawiło. Zdaje się, że z jakiegoś powodu przestała działać, ale i tak zostawiałem ją uruchomioną, tak na wszelki wypadek. Nie wychwyciła absolutnie nic poza tą jedną jedyną rzeczą ostatniej nocy. Ostatnia noc była szczególnie zła. Czułem się chory i przez całą noc miałem koszmary. Śniłem o tym, jak David unosił się w rogu pokoju pod sufitem, wysoko nad ziemią. Mamrotał coś, ale nie słyszałem żadnych słów. Później unosił się zaraz nad łóżkiem, gapiąc się we mnie. Jego usta ruszały się dużo szybciej niż powinny. Nie mogłem się ruszyć. Mogłem tylko spoglądać w górę prosto na niego.
Nagle zanurkował w dół, a ja poczułem ogromne ciśnienie wciskające się w moją klatkę. Obudziłem się, łapiąc oddech. Siedziałem tak, rozglądając się dookoła, rozpaczliwie nabierając powietrze do płuc, ale nic tam nie było. Kiedy już złapałem oddech, sięgnąłem na szafę po telefon. Wszystkie zapisane zdjęcia nie pokazały nic konkretnego poza jednym, ostatnim, które zostało zrobione tuż przed chwilą. Nie wiem już, co robić. Nie mam siły. Po prostu nie wiem. Wybaczcie za tak duże opóźnienie. Szczerze mówiąc, nie byłem nawet pewny, czy jeszcze będę tweetował. Po tym, co stało się kilka tygodni temu, wszystko jakby nagle ustało. No, tak jakby. Nie miałem już tych snów i znacznie lepiej się czułem. Znowu byłem w stanie spokojnie przespać całą noc. W zasadzie to czułem się znakomicie, dalej tak jest, ale było też kilka dziwnych rzeczy. Ciężko to wyjaśnić, ale spróbuję. Nie wiem, czy to będzie miało dla was jakiś sens. Chodzi o to, że o tyle, o ile było naprawdę dobrze przez ostatnie kilka tygodni, to po prostu nie mogę pozbyć się tego wrażenia, że coś jest nie tak. To znaczy wysypiam się i mam naprawdę dużo energii w ciągu dnia, ale czasami mam wrażenie, że jakby gubię czas. Czasami kiedy patrzę na zegarek, okazuje się, że minęła cała godzina, a ja jej nawet nie pamiętam. Albo czasami nie dosłyszę, jak ktoś coś mówi i poproszę ich, żeby powtórzyli, ale oni mówią, że przecież nic nie mówili. Ale chyba po tym wszystkim, przez co przeszedłem, to nie ma jakiegoś dużego znaczenia. Poza tym, o czym napisałem, to chyba jestem gotowy, żeby o wszystkim zapomnieć. Tak więc w niedzielę wszedłem na Twittera po to, żeby napisać wam, że to już koniec. A przynajmniej tak myślałem. Chciałem, żeby wszystko wróciło do normy i wyglądało na to, że właśnie tak się stało. Pisałem do was coś w tym stylu, ale nagle zauważyłem, że mam dużo więcej powiadomień niż zwykle. Wszedłem w moje powiadomienia i zobaczyłem, jak wszyscy tweetują o tym, co wrzuciłem na moje Instagram Story dzień wcześniej. Mówili, że widzieli coś dziwnego. Stories już wygasły, ale mam screenshoty i nie mam pojęcia, jak to wyjaśnić. W skrócie, poszedłem na brunch w sobotę z przyjacielem. Wrzuciłem kilka fotek na moje story i były dość zwyczajne. Oto pierwsze z nich. Całkowicie głupie i normalne. Zwykłe, nudne, brunchowe zdjęcia. Wrzuciłem jeszcze jedno przed wyjściem i to by było na tyle. Ale następnego dnia miałem milion powiadomień i wiadomości o trzecim zdjęciu, które wrzuciłem. Ludzie robili screenshoty i mi je wysyłali. Oto, co jakimś cudem zostało wrzucone na moje Instagram Story. Nie mam pojęcia, co się stało. Wyglądało kompletnie normalnie na moim telefonie, kiedy je wrzucałem. Powiedziałbym, że to tylko jakiś glitch, ale nie mam pojęcia, co dzieje się z moją twarzą. A może mam? Dobrze wiem, jak to wygląda. Czym prawdopodobnie jest, ale nie wiem, czy w ogóle dalej mnie to obchodzi. Naprawdę chcę, żeby wszystko było już normalnie, a tak jak teraz jest dla mnie wystarczająco. Nie wiem, po prostu dam wam znać, jak stanie się coś jeszcze.
Wszystko jest w porządku. Proszę, nie martwcie się o mnie. U mnie okej i wszystko będzie tak jak wcześniej. Do wszystkich, którzy się pytają. U mnie wszystko dobrze. Ostatnio było naprawdę spokojnie, więc staram się skupić na pracy. Oczywiście dam wam znać, jak znowu coś dziwnego się stanie, ale póki co jestem zajęty rysunkami i innymi projektami. W ten właśnie sposób, moi drodzy, dotarliśmy do końca historii Dear David. Wiele osób sądzi, że David i Adam stali się jednym, a David od czasu do czasu przejmuje nad swoim nosicielem kontrolę. Ale co wy sądzicie o takim zakończeniu? Dajcie mi koniecznie znać, chętnie poczytam wasze komentarze. A tymczasem dziękuję wam za poświęcony czas i do usłyszenia już niedługo. Cześć!